Dziękuję bardzo. W ten sposób wspomnieliśmy przed Bogiem polskich bohaterów. Na placu pojawiło się tysiąc biało-czerwonych kart. Pięć razy więcej osób zostało zabitych przez komunistycznych kolaborantów na mocy zafałszowanych wyroków sądowych. Niepoliczone są ofiary Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, w którym służył major Bauman. Człowiek, który zamiast zasłużonej kary odbiera honory, między innymi na uniwersytecie z rąk władz miasta Wrocławia. Jedyna grupa, która zaprotestowała, została przez główne media stygmatyzowana, natomiast sądy, wydając wyroki, kolejny raz przyjmują stronę komunistycznych oprawców. Precz z komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!